Dobre spostrzeżenie.
O, gdzie panie się wybierają?
Aha, to wywiad. Ja chcę jechać tam, gdzie jest to białe i to niebieskie. Na ten cypel.
Aha. Komisja?
Gieri
Kto za ręka do góry? A ty nie możesz, bo to był twój pomysł. Wszystko będzie teraz na nią. Jedziemy tam.
Talka ma zawsze genialne pomysły.
Mhm. Które się różnie kończą. Okazuje się, że oprócz ładnego widoku jest tu podobno jakiś teatr grecki. Znaczy nie, że będzie przedstawienie po grecku, tylko po prostu będzie stary amfiteatr. Kto by się spodziewał? Wow. To są prawdziwe, czy to są miniaturki? To zabawki są, czy to jest prawdziwe?
Ja mogę wam powiedzieć, co tam to było.
<laughs> O, ale stary facet jakiś tam, a nie, to Daniel. Czwórkę kosztuje bilet, więc 16 euro poszło się rypać. <laughs> Teraz idziemy do Teatru Greckiego, bo już mamy muzeum za sobą. Także jak za czwórkę to szybciutko to ogarniemy. Starożytna woda, Daniel. A nie tędy? Dawaj tędy. To ja poszedłem niezgodnie z przepisami. Ja się strzałkami nie kieruję. Otwierać, po cholerę tu przylazłem.
Zamknęli schron?
Może tam jeszcze coś w tym budynku będzie. Nic.
Wow!
Powiedzcie mi, kochani, dlaczego nas to zachwyca i dlaczego w ogóle chcemy to oglądać?
Tak? Tam ładnie pachniały kwiatki.
Bo jest ładny widok na morze.
No, no, no.
Wow.
<laughs> Kupa gruzów.
No.
No nie rozumiem, nie rozumiem. Fajnie, no znaleźli starożytny dom.
No ale pomyśl, że tu stąpał po tym progu. Stąpał jakiś sandałem Rzymianin.
Tak?
I? Chyba Sycylii.
No i nie czujecie energii?
No i dobrze, no i co z tego?
Nie.
Ani nie śmierdzi tym sandałem.
Tam ktoś palił, zobaczcie.
Także jakby ktoś mógłby mi w komentarzu napisać, dlaczego warto zwiedzać takie rzeczy, To ja bym był bardzo wdzięczny. Chciałbym się tego nauczyć i zrozumieć. Bo jak ktoś jest jeszcze dobrze zachowany, to pół biedy, ale tak? Dobrze, że idę z nimi wszystkimi. To przynajmniej jest wesoło. To włazimy
Łam.
w strefę non-go. Musicie przekopać działkę, jak tu wchodzicie. O, wandal już.
Tam ludzie stoją kamperami w tym lesie.
Tak?
Tak.
Ale muszę mieć kozacki widok.
Piękna plaża, zobacz jaka woda. Nie.
Co?
Jutro tu przyjeżdżamy na cały dzień na piknik na tą plażę.
Dobra, z Bogiem. Doszliśmy do szczytu Cypelka. Polataliśmy dronem i dzida teraz z domu przebrać się. I dzisiaj po raz kolejny idziemy do Sitari.
Ale woda to
Jaki siu?
Przepyszne.
Tak?
Dobra.
Daniel? Go. <laughs> Po raz kolejny było to genialne doznanie. Isia w ogóle powiedziała, że tu trzeba przychodzić rzadko, bo człowiek się nie może przyzwyczaić, że tak naprawdę smakuje jedzenie. I to jest prawda. To musi być święto, bo to jest genialne. Jak człowiek by się do tego przyzwyczaił i jadł inne rzeczy, po prostu byłby mniej szczęśliwy, mimo tego, że na Sycylii jedzenie jest przepyszne. Także Sitari jest the best.
Dobre spostrzeżenie.
O, gdzie panie się wybierają?
Aha, to wywiad. Na fiestę.
Fiestę!
Fiestę, nie, no nie wiem, jakąś, gdzie będą dawać dobre jedzenie, wino, kobiety, śpiew.
Pogoda kijowa. Nie wiem, czy to słychać, ale dzisiaj wieje w cholerę. Ciekawe, jak to będzie wyglądać w tej miejscowości, do której jedziemy. Nie jest zimno, ale wieje po prostu 14 metrów na sekundę.
No ale za to będzie pyszne śniadanko.
Jedzenie przepyszne. Tak. I dzisiaj plan jest. Jest jakaś impreza w Sambuca di Sicilia.
A dziękuję.
Hej.
Co?
Co robisz dzisiaj?
Jadę. Idziemy żreć pyszności na fiestę.
Jaką?
Nie pamiętam nazwy.
Przebrałyśmy się specjalnie na Sycylii.
Kobiety i śpiew to będzie głównie my.
Coś czuję, że jak w tym tempie, to już śpiewów też nie będzie. <laughs> Łabędzi śpiew.
Salut.
Wywiewa mi telefon z ręki normalnie. Po drodze na wydarzenie słodyczowe jesteśmy w Sciace. To się chyba tak wypowiada, bo jest tu ładnie. Były tu kiedyś termy. Tam z tyłu był kompleks termalny. No ale jak wiele rzeczy na świecie, na Sycylii, we Włoszech się skończył. Po prostu już są nieczynne, chociaż były bardzo znane i bardzo fajne. A zatrzymaliśmy się tutaj, bo to jest fajne miasteczko, fajne widoki. Byliśmy tu już raz poprzednio, ale nie wiem, czy w ogóle coś nagrywaliśmy. Wiatr jest tak silny, bo to podobno dzisiaj jakiś cyklon wieje. Coś mama mi przez telefon mówiła, bo my oczywiście nie mamy telewizji, więc nie wiemy. Michu?
Tu jest jakaś piękna historyjka. Domki, domki, pomarańcze, domki.
Aha.
Idziemy na fiestę, której bohaterem są takie jakby piramidki, takie stożki do jedzenia wypełnione na słodko i na słono. Jakby idea ich robienia wzięła się od tego, że to w dosłownym tłumaczeniu są piersi dziewicy. I wzięło się tu od takiej historii, której dokładnie nie znamy, ale od siostry Marii Santissimy. Ale druga teoria jest taka, że też tu dookoła tego miasta są takie wzgórza, które trochę przypominają kobiece piersi, więc stąd się wzięło robienie tych przekąsek w tym kształcie.
W ogóle jak to się nazywa, te przekąski? Bo ja nie pamiętam, zapomniałem.
Minna.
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 Także idziemy na święto Minny. Podobno mają te wyroby, wypieki pewnie, przyrządzać mistrzowie z całego kraju. To nie wiem, czy to w całym kraju się je, ale mistrzowie tych wyrobów. No jak to wszędzie, wszyscy najlepsi są naraz wszędzie. Co będziemy jeść? Są tu.
Michu, idziemy po piersi dziewicy.
Un caffè. Takie słodkie coś. Zaraz się dowiemy, co to jest.
Gryzę za słodko.
Generalnie jest to wypiek słodki z posypką, jak widać.
Nie wiemy. Chyba tak samo.
Podobny do piersi. Ej, pokażcie. I w środku ma coś w rodzaju jakiegoś galaretka.
Ja mam krem, czekoladę i jakąś galaretkę.
To jest taka galaretka owocowa, nie? O, bardzo fajne. Po prostu jakiś taki wypiek lokalny. Smaczny. Cieszymy się, że przyjechaliśmy. <laughs> No i po naszemu, ciacho zjedzone, impreza będzie bardzo podobna do tych co zwykle, a nasi goście jutro wyjeżdżają, więc po prostu jedziemy. Jedziemy jeszcze gdzieś czy do domu? Nie wiemy. A w kolejnym?
Vieni qua, bello, Margherita!
Czas na bloopersy. Najlepszy ten teatr, nie kochani?
Tak, teatr sztos i obłęd wciapki.
A przedstawienie jak się wam podobało? Wow!
Faktycznie nawet mają sutki.
Toksyny wypacasz.
Poziom alkoholu mi spada.
No, to nie można dopuścić. Ej, pokażcie. Dobrze. Jakie chętne. Musimy coś robić, bo ciągle ta pogoda jest syfiasta. Bardzo dziwny rok. Bardzo dziwna wiosna.